Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mam przyjemność i zaszczyt przedstawić pana Jerzego Rubersza i będziemy rozmawiali o tej części sztuki filmowej, która obejmuje efekty specjalne, efekty kaskaderskie. I bardzo dziękuję, panie Jurku, przede wszystkim, że pan przyjął moje zaproszenie i zgodził się wystąpić w tym moim programie. Jest to niezmiernie interesująca część sztuki filmowej, jak wspomniałem.
Oczywiście. Ja będę starał się panu jak najbarwniej opowiedzieć <laughs> to, co pamiętam, to, co wiem, to, co sam przeżyłem.
Państwo widzicie, że nie jesteśmy sami, tak? Że nas jest troje.
Tak.
Stąd też, no, też warto przedstawić tutaj ważnego, ważną postać tego dzisiejszego naszego filmu i może jakąś króciutką historię tego konia.
Tak. Tak, to jest koń y, y, Nikiel. Tak ma wpisane w paszporcie. Y, to jest koń, który ma bardzo taką dynamiczną historię, ponieważ y, był w zakładzie treningowym dla ogierów tu w Bogusławicach i tej próby dzielności nie, nie zdał. W związku z tym trafił od razu do pięcioboju nowoczesnego. Został tam zaadoptowany, ale w tym pięcioboju nowoczesnym w pewnym momencie już odechciało mu się skakać. Moja kuzynka, która tutaj ma tą stajnię, była akurat na konsultacjach ujeżdżeniowych, no i zapytana, czy nie chce konia za złotówkę, ponieważ tam mieli go dość.
Mhm.
No i ona powiedziała, że chętnie go weźmie. No i wzięła go tutaj. No a ja potrzebowałem konia do świętego Jerzego. Znaczy święty Jerzy, taką imprezę przeszczepiłem swego czasu. Byłem w Hanowerze, tam jest obchodzony święty Jerzy jako ot- początek otwarcia sezonu jeździeckiego.
Mhm.
I tam są robione imprezy jeździeckie, ale głównie turnieje rycerskie. Taką imprezę zrobiłem w szkole, tutaj jest technikum hodowli koni.
Mhm.
I tam w tym parku zabytkowym, który ma bardzo dużo lat.
I Nikiel nam się sprawdził tutaj w tych, tych, tak?
I tak, i <laughs> oczywiście musiałem go wcześniej trochę przygotować. Bałem się, jak zareaguje na, na kopie, włócznie, na, na miecz, na hałas.
Mhm. Hałas.
Okazało się, że nic go nie ruszało i o dziwo w ogóle nie brykał. <laughs> To, to mnie, to mnie, to mnie w ogóle zaskakiwało.
Aha.
No i w ten sposób, ponieważ robiłem jeszcze warsztaty jeździeckie, też zajmuję się takimi właśnie taką dziedziną jak, jak, jak świadoma jazda, psychologia konia, biomechanika.
Mhm.
I on w tym wszystkim się kapitalnie sprawdzał.
Świetnie sprawdzał.
Nie można uczłowieczać konia, bo my bardzo często podchodzimy do niego jak do kolegi, takiego, który ma myślenie abstrakcyjne i oczekujemy, że nam coś wybaczy.
Mhm.
Konie takich uczuć Nie mają. One mają świadomą hierarchię, podporządkowanie stadne i muszą mieć zawsze lidera, który decyduje, co mamy robić.
Czyli podobnie jak jest z psami. E, tutaj <clears throat> Państwo, którzy mają większą wiedzę, w przeciwieństwie do mnie, który jest kompletnym laikiem, jeżeli chodzi o jeździectwo, konie, na pewno zwróciliście Państwo uwagę, że koń na swoim grzbiecie nosi no, trochę nietypowe e, siodło. I Panie Jurku, może coś o tym siodle, bo mam, jak ja tutaj podjadę, to mam nadzieję, że on nie zareaguje, tak?
Ech, tak, to... Nie, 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 nie. No on jest, on jest, to jest siodło kawaleryjskie, wzór trzydzieści chyba, jeżeli mnie pamięć nie myli, to jest tysiąc osiemset pięćdziesiąty dziewiąty rok, o to, to jest taki wzór.
Proszę bardzo. Spójrzcie Państwo, jak to wygląda.
No i to siodło, jak to siodło, to siodło nazywa się McClellan, od nazwiska porucznika McClellana, a potem generała McClellana.
Proszę.
Przez Abrahama Lincolna został wysłany do Europy, aby zorientować się, jakich siodeł używa kawaleria europejska. Nawet był na wojnie krymskiej.
A, czyli ono odgapił tutaj pewne rozwiązania europejskie.
To znaczy on tak, on był w Rosji, był w Austro-Węgrzech i był w Niemczech.
Ono jest wąskie. Ono jest takie, no, ja mam takie wrażenie, że ono jest, jest małe w ogóle jako siodło.
To, to znaczy tak,
Nie wiem, czy...
e, tak, dlatego że te siodła miały być lekkie. E, Występowała wersja właśnie tybinkowa, czyli z takim płatem skóry, i wersja nietybinkowa. E, Do tego siodła można dotroczyć było karabin, szable, sakwy. <clears throat> Wszystko to, co żołnierz potrzebował, przy tym siodle miał. To siodło zdobyło Dziki Zachód, bo kawaleria amerykańska na tym siodle spędzała bardzo wiele czasu.
Mhm. Proszę, słyszycie Państwo.
To siodło <clears throat> prawdopodobnie, nie znam historii, ja, bo może tak powiem, w siedemdziesiątym dziewiątym roku, jak skończyłem studia, poszedłem do pracy i dostałem pierwszą pensję nauczycielską i byłem na bazarach w Łodzi, bo ja z Łodzi jestem. Był na Wodnym Rynku. No i wyobraźcie sobie, że patrzę, leży takie siodło, tylko to siedzisko było w takim stanie, a reszta była, już była do wymiany. No i pytam się tego gościa z Białegostoku, rejestracja, ile chce za to siodło. On mówi, a tu jakiś gość ma przyjść, bo chce sobie stołek z tego zrobić, żeby nabić to na stołek. Bo no, taka była świadomość ludzka.
Mhm.
Więc ja mówię tak, żona mnie wyrzuci z domu. No i te dwa tysiące mu niestety dałem, znaczy stety dałem. I później postanowiłem to siodło wyremontować i tak się złożyło, że jedyną taką spółdzielnią rymarską w Polsce, która remontowała różne siodła, była spółdzielnia w Pleszewie.
Mhm. I tak, ja zupełnie przypadkowo się przyznaję, założyłem dzisiaj t-shirt, teraz dopiero sobie zdałem sprawę, który się jakby wpisuje tutaj w nastrój naszych dzisiejszych tych, ponieważ to jest flaga Teksasu.
Tak,
<laughs> Tutaj nawiązaliśmy do kawalerii amerykańskiej z panem Jurkiem, także panie Jurku, myślę, że chyba czas, żeby...
tak, tak. O, chcę, chcę, chcę panu jeszcze, jak już pan o Teksasie wspomniał, bo jest też wersja teksańska tego siodła, e, właśnie w takiej formie.
O, proszę.
Właśnie on, to, to było, a jeszcze chcę panu powiedzieć, że wzór do remontu tego siodła był wzięty z konduktu pogrzebowego Johna Kennedy'ego, ponieważ na tej platformie tą trumnę Kennedy'ego ciągnęło cztery siwe konie, na których siedzieli kadeci, właśnie yy, powożący tymi końmi.
Mhm. Chciałbym zadać takie pytanie dotyczące, co wymaga się od konia takiego, który znajduje swoje miejsce w filmie?
Już mówię. Yy, Film jest, to jest w ogóle jakby inne podwórko, jeśli chodzi o jeździectwo. Yy, Oczywiście jest to różnica, film zachodni, film polski, to są dwie różne sprawy, ponieważ bardzo często jest tak, że w filmie polskim nie ma czasu na tak zwane oswojenie. Dlatego, że każdy koń, każdy koń kaskaderski czy filmowy, jaki, jakby, jaki by nie był, on musi wcześniej jakby zapoznać się z teatrem działań wojennych. To znaczy on nie można go wrzucać tak na, na rympał, dlatego że on może czasami być zaskoczony. Jeżeli nagle bierze go się z lasu i stawia go się nad brzegiem morza, który jest tam dziesięć w skali Beauforta, no to on jak widzi taką wodę, to, <laughs> to on widzi to w sposób jeszcze bardziej dramatyczny niż człowiek. W związku z tym on musi nagle poczuć, że nic się nie stanie, nic się nie dzieje. Po prostu jeżeli człowiek zachowuje się spokojnie, to i on się też zachowuje spokojnie. Zresztą widzicie sami, ja jestem spokojny i on, on tu słucha mnie, ucho, ucho jest nastawione na mnie i, i teraz on mi zadaje pytanie, co będziemy robić dalej, no nie? Na przykład. I taki koń, on musi być odczulony na różne dźwięki, różne ruchy.
Typu strzały.
Strzały, tak, na przykład bardzo często jest tak, że to mi posłuży za białą broń teraz, żeby e, jaki odpowiednik, że często na tym koniu aktor musi zagrać. Albo dubler, albo aktor. Najczęściej robi to dubler. I teraz jeżeli jest szarża, to on musi wiedzieć, że tu przed uchem mu tam coś wystaje, no nie? Jest to może być kopia, może być lanca, może być pika, ale wiadomo, że o, Ten ruch białą bronią, prawda, czy to będzie szabla, czy to będzie miecz, on po prostu nie reaguje. Klasyczny koń rycerski to e, musiał też walczyć. To nie jest tak, <laughs> że rycerz walczy, ale koń musiał się wspinać. To, co robi wiedeńska szkoła jazdy, czyli capriola, prawda, e, strzał z zadu z kopnięciem w powietrzu. Mhm. Czyli musiał, to jest właśnie kop przeciwnika. Takim porządnym filmem, który pokazuje szarżę, to na przykład jest Królestwo Niebieskie chyba, prawda, z tym Orlando Bloomem, Ironsem, prawda, to jest, to jest, tam jest to pokazane w sposób taki bardzo, bardzo pełny i z drugiej strony jest pokazane, jak się walczy, że to, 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 to nie jest, to nie ma zmiłuj się, to, to jest rzeź. To są, każdy kaskader, który ma to zrobić, to jest specjalnie chroniony. On musi mieć otoczenie kolegów w taki sposób zagwarantowane, zabezpieczenie tak zwane planu, żeby nikt go nie przejechał, no bo to <laughs> byłoby bez sensu. Po prostu wtedy, kiedy on się przewraca, to obok niego jadą kaskaderzy i robią mu na to miejsce. Oni wiedzą, ile jemu potrzeba z tym koniem, żeby się przewrócić. Po prostu to jest jeden moment, po prostu koń musi być nauczony w ten sposób, że ciągnie się za wodze i koń, i koń się przewraca. To jest taki myk yy, Mosfilmu. Oni robili takie pęta na konie. Konie były, miały takie linki. Ta linka była tutaj wyprowadzona do, do tyłu i w momencie, kiedy kaskader jechał, chciał podcinkę robić, podciągał i wtedy, wtedy nogi jakby koniowi się zabierało i koń wtedy leciał na klatę, nosem po ziemi.
Podciągnął linkę i on się przewraca.
No nie wszystkie jakby przeżyją to, ten cały, ten cały temat.
Szkoda słów.
Szkoda słów, tak.
Szkoda słów, naprawdę, to jest tak przykre.
Dlatego tutaj ja głównie zajmowałem się uczeniem aktorów walki na białą broń, no i takiej technicznej jazdy konnej.
Czyli trzeba chronić nogi, bo przecież ten koń, jeżeli się przewróci na bok, to przygniata panu nogę, tak?
Tak, tak, poza tym, tak.
I to grozi temu, że można po prostu tą nogę połamać.
Wie pan, to jest też tak, że strzemię nie może zostać, bo sobie koń połamał żebra. To są strzemiona robione z dentek, z opon samochodowych, one są miękkie i wtedy nawet jak ta noga zostanie, to ta, to strzemię się tam jakoś sprasuje.
Mhm. Z, z
Ja właśnie chciałem powiedzieć, co koń powinien potrafić taki, jeśli chodzi o stronę ujeżdżeniową. Jeszcze muszę troszeczkę tu postępować, on musi się trochę rozchodzić, ale odnośnie takich technicznych spraw to jest bardzo ważne, że w ogóle nie kopiemy konia. To znaczy ludzie często kopią te konie i ma iść, ma iść, a to nie o to chodzi.
Jak widzicie Państwo, on cały czas ma głowę na dole. O, i to jest taki kłus, który Amerykanie nazywają to jog. Czyli to jest taki kłus, gdzie można pić kawę jadąc kłusem. Prawda? Ciągną za te wodze, co tego, kombinują. Tu wystarczy tylko back. O. O, tu podnoszę, opuszczam tył, podnoszę przód. Widać? Bez siły. Wow, o tak. Zawsze koń musi w miarę równo stanąć, wtedy ja go nagradzam i jest wszystko w porządku. I teraz też są ważne takie, jak to mówią, chody boczne, prawda? Czyli jadę i koń, o, i musi po prostu jep, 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 jep. I jazda na wprost, prawda? O. I w drugą stronę. Widać to?
Doskonale.
Wow. I to jest, to jest bardzo ważne, taka umiejętność jest mega potrzebna, ponieważ czasami, o, koń musi się szybko przestawić. Jep. Wow. O tak. Zawsze trzeba nagrodzić konia.
Zapracowaną nagrodę. To samo.
To znaczy, zwróciliście uwagę, że ja go nie karmię z ręki, tylko go głaszczę, nie klepię. Konia się nie klepie, tylko głaszczę. Koń klepania nie rozumie. On nie wie, co to, co to jest w ogóle. Jeźdźcy, ponieważ czekają na ujęcie, to konie muszą stać. I czasami to stanie jest męcz- bardziej męczące niż sama jazda, ponieważ koń nie lubi stać. Koń jest zwierzęciem ruchu. No ale my go uczymy stania, żeby stał. Jak stoi, ma stać. Stoi? Stoi. Prawda? Ale oczywiście on też by wolał pobiegać niż stać. O, stepuje teraz lekko, ale wybaczam mu, bo ma swoje lata. Tak, żeby o, z tymi wrogami się tutaj rozprawić. Raz, dwa, trzy. Zasłona. Ciach. Cięcie. Cięcie. O, i to musi, tak to musi funkcjonować. Jep, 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 jep. Wow. Będąc na planie Katarzyny Wielkiej, czteroodcinkowy, godzinny serial o ostatnich latach Katarzyny Wielkiej, kręcony na Litwie w Rumiskas przez H B O. Tam polska strona dawała kaskaderów i konie.
No ja tam byłem odpowiedzialny za właśnie jazdę konną tych aktorów, no i też za, za szermierkę. Musiałem tych, tych kaskaderów, którzy tam przyjechali, oni oczywiście znali taką szermierkę, taką, wiecie, jak się walczy cepami, a na planie filmowym szermierka to jest choreografia, to jest jak balet. To musi wyglądać wszystko plastycznie, to musi wyglądać pięknie. Ten, który mnie uczył tej szermierki, e, uczył się od e, e, Williama Hope. E, to był, to jest taki starszy pan, który jest konsultantem Hollywood odnośnie kaskadera, odnośnie szermierki, który y, robił y, Człowieka w żelaznej masce, trzech muszkieterów, czterech muszkieterów i zawsze powtarzał, że jest to, że jest to balet, że kamera lubi balet, lubi takie bardzo e, okrągłe ruchy, prawda? Czyli jeżeli cokolwiek robimy, to my musimy, to przeciwnik musi wiedzieć, co robimy, prawda? To nie ma czegoś takiego rzucania cepem. To każdy ruch, jak jest wyprowadzony, to musi być o. Wtedy widać, że o, tak i głowa. On się wtedy zasłania, odprowadza cios, ja paruję, potem obracam się i znowu robię cięcie na jego ramię, drugie ramię, on mi na plecy i tak dalej, i tak dalej. Umawiamy się. I to trzeba perfekcyjnie wszystko ułożyć, żeby nikt nie zginął. Bo takie wypadki się też zdarzają. Wystarczy, że kolega się nie zasłoni, dostanie... To, to jest broń. Dzisiaj na planach filmowych używa się broni plastikowej. To jest tak imitacja metalu. Nikt o tym nie wie, ale tak. Natomiast, natomiast dawniej, jak ja pracowałem, to były normalnie metalowe <laughs> sprzęty. To jak się uderzało, to słychać było, że to jest metal o metal. No, jeden taki mój kolega w Holandii, biorąc udział w takich e, pokazach rycerskich, nie, pośliznął się, nie zdążył się zasłonić, dostał cięcie w głowę, niby, że miał ten cały hełm, tak, ale i tak to jest cienka blacha, yy, rozcięto mu, miał pęknięcie czaszki i wyobrażacie, nie uratowali go. To jest instynkt stadny. Wszystkie jak galopują, to wszystkie idą do przodu. Na filmie Kanclerz, w którym brałem udział, była taka scena kręcona na lotnisku w Piotrkowie, szarży husarii. I oczywiście Bogdan Ber, który był reżyserem, na początku chciał Ślązaki, żeby były na przodzie. Oczywiście te Ślązaki nie wytrzymały po trzech dniach, one spuchły. I a Angloaraby były, jak to się mówi, w siódmym niebie. I wtedy ustawiono Angloaraby na przedzie i one nadawały tempo. Technika była taka: stęp, kłus, galop, dodaj. Czyli wiecie, stępik, kłusik, zagalopowanie przez nogę i potem było hasło dodaj. Zdjęcia robiono z Citroena, żeby nie, nie było drgań kamery, to wyobraźcie sobie, że Citroen jechał siedemdziesiąt na godzinę i my żeśmy wyprzedzali ten Citroen.
Jak to się zaczęło? Jak się zaczęła ta historia i ta przygoda z takim zawodem, wydaje mi się, że pożądanym.
E,
No wielu chłopców małych, jak się zapyta o to, kim by chcieli zostać, to tak, tam wymieniają albo aktora, albo strażaka, a, a, a w którymś w kolejności takim tym jest kaskaderem.
yy, tak, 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 tak.
Chciałbym zostać kaskaderem.
To znaczy, to, to powiem tak, że jak się już jeździ konno, jak mówię, no tak jak już się tak, to ma taką człowiek determinację, że te konie mają być częścią życia, ta choroba, jak to się mówi, ma być na stałe. <laughs> Zawsze chciałem tam gdzieś tam być na tych koniach, też mnie pasjonowały te pościgi, te jakieś tam, ta zabawa bronią, przecież od dziecka się bawiłem w Robin Hooda, czy tam Ivanhoe, czy jakiegoś innego tam Lancelota. I, i to, to mnie jakoś tak bardzo fascynowało i, i tak się złożyło, że tutaj przyjeżdżając, ja mieszkałem w Łodzi, a tu miałem rodzinę i tutaj zaczynałem jeździć konno i to tak, taki spletek różnych rodzinno-towarzyskich, bym powiedział, układów spowodował, że jakoś tak przez przypadek troszeczkę zacząłem najpierw jeździć konno jak, jak, jako jeździec w filmach, no i potem mnie tam coś poproszono, czy bym tego nie zrobił, czy tamtego bym, czy bym nie spadł, czy to, czy tam. No i to tak się, tak powoli, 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 no i potem z tym środowiskiem kaskaderskim jakoś tak coraz bliżej miałem do czynienia, zwłaszcza z tym łódzkim, Józek Grzeszczak, Władysław Barański, to jest, to jest w zasadzie mój mentor, który mnie wciągnął w to kaskaderstwo. I pamiętam w dziewięćdziesiątym trzecim roku założyli taką szkołę kaskaderów w Łodzi. Józek Grzeszczak i, i Władysław Barański. On nie żyje, nie, nie, zmarł nie, pół roku temu. I Władek, Władek był wtedy najstarszym kaskaderem w Polsce, miał pięćdziesiąt chyba siedem lat. No i tą, tą szkołę i przyszedł do mnie i mówi: słuchaj, chcę, żebyś u mnie prowadził naukę jazdy konnej dla tych adeptów kaskaderskich. Musiałem zrobić takie, taką, kwalifi- taką weryfikację, książeczkę kaskaderską, badania. No tam się przychodzi takie, taka sito tych badań różnych, bo to nie każdy, jak tam coś nie tego, to wiadomo, nie może być. Jakiś tam jeszcze test psychologiczny. No i jak zdobyłem tę, tę, tą książeczkę kaskadera, no to, no to już tak się stało. To już potem człowiek jest jakby yy, znany przez pryzmat tego, że mówili na mnie, że jestem profesor od, od jazdy konnej, no to mhm. <clears throat> Jeszcze był taki Jurek Celiński, już nie żyje, pseudonim Cygan. No Kotowski, no to, to, to tak to trochę nie po drodze nam trochę było, bo on taki trochę może za, za siłowy.
Ale to jest świetny kaskader, trzeba przyznać, że to, no to, to są takie ikony, które potem gdzieś tam powoli, powoli odchodzą, giną.
Mhm.
I to, no i to tak wie pan, od słowa do słowa, od człowieka do człowieka i to się trzeba w tym środowisku jakoś tam się, tam się, bo to są środowiska były tak łódzkie, katowickie, wrocławskie i poznańskie i warszawskie, prawda?
Mhm.
Wiadomo, ci z Warszawy mieli naj, najlepsze jakieś tam mieli układy, bo to też, żeby dostać robotę, to... Ale kiedy oni nie mogli sami tego ogarnąć, no to wtedy posiłkowali się, się tymi, a przede wszystkim, przede wszystkim to trzeba dodać, że Łódź yy, filmowa, ten, ten Hollywood, jak mówili, no to ta wytwórnia filmów fabularnych, jedna z najnowocześniejszych w, w Polsce, no to, to, to przyciągała tam wszystkie filmy, to jednak tam się, tam się gromadziło w tej, w tej, w tej wytwórni.
Posiłkowali się tutaj innymi środowiskami kaskaderskimi. Mhm. Czyli tam kwiat, e, że tak powiem, tutaj wszystkich tych ekip e, się zbierał.
Tak, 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 oni, ta łódzka ekipa tak była bardzo, bardzo mocna. No, mam taką broń treningową, e, <clears throat> no, przerobioną z broni sportowej na taką broń, która, no, bo to trenuje się bronią taką sportową na początku, potem i przychodzi broń filmowa, dają, tylko że po raz pierwszy w Ogniem i Mieczem była broń kuta. Tak to były z jakichś resorów porobione, to było tak ciężkie, niewygodne. Miecz, który, bojowy miecz musi ważyć osiemset gram. To nie jest pięć kilo w ręku, że opada, tylko to osiemset i musi być...
Czyli nie wszystkie miecze są dla panów podbipiętów, tylko dla normalnego człowieka.
Nie, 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 nie. No tak, on musi być tak wykuty, że on, on tak jak miecz samurajski, on by nakuwany musi mieć tam ileś warstw i wtedy on się ani nie tępi i, i jak mnie uczono zawsze, że to musi śpiewać.
Mhm.
Jeżeli jest pusty dźwięk, to znaczy jest do kitu stal. A tutaj ćwiczyliśmy tę, tą bronią sportową, mm, poprzerabianą. Ja mam to w domu, takie, nawet ostatnio z Władkiem żeśmy wymyślili ten rapier daga, to jest taka inna technika w fechtunku. Rapier jest broń kolną, w związku z tym trzeba in, trzyma się go w ten sposób.
Mhm.
Szablę trzyma się tak, trzyma paluszkami, a rapier trzyma się w ten sposób. I wtedy jest, o, to musi być pchnięcie, pchnięcie i, i tylko zejście.
Mhm. Chyba rapiery są dłuższe troszeczkę od szabli, prawda?
Tak, dłuższe, rapier daga, jeszcze ten sztylecik, który tu jest, który służy do, do kucia.
Mhm. Mhm, mhm.
No to, to jest taka technika, którą mi...
A, czyli walczy się oburęcznie. Tu się ma ten taki sztylet krótki, taki, tak, ten taki do, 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 do kucia gdzieś z boku.
Tak, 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 z boku, tak.
O.
Ale jeszcze, jeszcze jak to się mówi, jak się tam człowiek tak w sobie mocno pozbiera, no to wtedy...
Panie Jurku, fałszywa skromność. Ja widziałem, jak pan się jeździ na koniu, jak tego postawa tutaj ten kawaleryjska, odpowiedni wygląd, także ostatniego słowa nie powiedzieliśmy.
A nie, no ale to... To znaczy, to znaczy powiem...
<laughs>
No, no, podejrzewam, że jeszcze tak, no, aczkolwiek już powiedziałem, że młodych koni nie będę zajeżdżał, bo to już jest zbyt wymagające i zbyt, no, takie trochę ryzykowne, aczkolwiek ja to robię tak, że zawsze konia przekonuję do tego, że, że, że żeby się nie wygłupiał, że to nie jest jakaś szczególnie trudna sprawa i niebezpieczna dla niego.
Mhm.
No, dowiedzieliśmy się sporo o pracy kaskadera i tutaj o tyle.
Tyle. <laughs>
<laughs> Jest to niebezpieczne zajęcie, wysoko ubezpieczone też. Wiadomo, że filmowcy też mając jakiś tam budżet, no to producent też liczy, przelicza te pieniądze i, i, i to tutaj też pewnie są jakieś rzeczy, które kolidują tam z jakością i ten.
Dokładnie. To wszystko opiera się na pieniądze. To opiera się na pieniądze. Na zachodzie jest tak, że aktor jest bardzo mocno ubezpieczony i nie może wykonywać żadnych ewolucji kaskaderskich, chyba że na własne życzenie. Teraz byłem na... Yy, Marek Sołek zaprosił mnie do, <clears throat> do współpracy przy drugim sezonie Barbarzyńców. To jest taki mm, serial niemiecki między Gladiatorem a Wikingami, coś takiego.
O, no to coś bardzo ciekawego.
Ten etap, pierwszy wiek naszej, <clears throat> naszej ery, podbój Rzymu, yy, tych terytoriów germańskich, tych plemion germańskich, taki, to jest tak od kuchni pokazane, jak to mniej więcej wyglądało. Dwie godziny charakteryzacja, poupinali mnie, po, no, po, pocudowali włosy, myślałem, że to wszystko na te lakiery kleje. No i jak wyszedłem <laughs> z tego całego, w tym stroju, w tym wszystkim, no to nikt mnie nie mógł poznać. Te broda, wąsy, to wszystko. No i yy, nagle na tym planie filmowym wszyscy, cała obsługa, czyli asystenci reżysera, yy, kierownik planu, producent, tam asystenci, yy, nawet ta filmowa, yy, tak zwana żona tego Rejka, to była Polka, która grała, <clears throat> yy, to
Nikt nie zauważył, że podmieniono tutaj aktora. O kurczę, no żona powinna zauważyć.
przelatuje asystent, a asystent, asystent reżysera do mnie tam: hello sir, jak się tam czujesz i tak dalej. Okej, thank you very well. I tak, no i dalej wszystko, ta, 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 ta mistyfikacja trwa dalej. No i był ze mną też, ściągnąłem Władka Kitę, który też tam dublował innego tam, tam Rejka. I w momencie, kiedy Władek się odezwał po polsku, ja mu odpowiedziałem, to ta aktorka, która tam mówi, to ty mówisz po polsku? <laughs> No ja mówię, no tak, no mówię.
Od urodzenia.
No tak.
Dla pana, panie Jurku, jako historyka, no to też był też ciekawy, że tak powiem, ten aspekt historyczny tego filmu.
No tak, tak, tak. Ale, ale wtedy, dokładnie, ale też zobaczyłem od strony technicznej, że kręci się zupełnie inaczej. To jest, o Boże, jaki tam, żeśmy się zastanawiali, no Władek, który był, był u Polańskiego w Piratach, był, no, był z Jamesem Bondem, w związku z tym mówię, słuchaj, mówi, no u Jamesa Bonda, no to już były te linki stalowe, że tam się podczepiało i ci aktorzy niby fruwali, ale oni byli podczepieni, na, są wysięgniki, pan sobie nie można sobie, tak, oczywiście, niewyobrażalne wysięgniki, które, samochody całe, które na przykład była, co mi się bardzo podobało, świetny pomysł, Taki był Holender od efektów specjalnych.
Niż w Polsce? Mhm, mhm. Mhm, mhm. A no później w postprodukcji można usunąć te linki, także to nie ma żadnego problemu.
Kamera była na lince zamontowana, na takim wysięgniku, o tak jakby ktoś zjeżdżał na lince w dół.
Mhm.
I do tej kamery była podczepiona strzała. I było takie wrażenie, że kamera śledzi bieg toru strzały, która wbija się tam jakiegoś tam tego, tego, tego wodza germańskiego.
O, rewelacja. Słuchałem z wielkim zaciekawieniem to, co pan Jurek nam opowiadał. I chciałem serdecznie podziękować w imieniu widzów i swoim, że znalazł pan chwilę czasu, poświęcił na to, żeby przybliżyć nam, tak jak pan pokazał, <laughs> ten mały fragment pracy, pracy kaskadera.
Tak, tak, o tym można mówić bez końca. W zasadzie to jest, to są tematy niekończące się. To są opowieści niekończące się, dlatego że życie dyktuje bardzo zaskakujące czasami sytuacje, które trzeba wziąć twardo na klatę i czasami trzeba improwizować. To, to jest taki zawód, gdzie tak do końca nie można być pewien tego, co się zaplanuje, że tak wyjdzie, bo czasami wychodzą zupełnie sytuacje nieprzewidziane i, i, i żeby nie, nie kopać zdjęć, no trzeba się z tym brać byka za rogi i jechać dalej. Ja też bardzo, było bardzo miło, bardzo mi miło.
Świetne, świetny materiał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.